Witamy w drugiej części naszego programu. Jemy smalec. Bardzo dobry. O. Pijemy niedobre, tanie piwa. Pociągi jeżdżą, o tam. Odkręcane czy nie?
Ciebie. Robisz kiedyś smalec? Takie z kąsem? Góra
Masz otwierać, bo zęby się połamały prawie.
Da, masz zapalniczkę?
O, to można tu, to gdzie masz rękę właśnie. Bo kurwa... Złapałem zęby. Złapałem zęby, ale...
Drugą część nagram.
Nie pijcie tego w domu, ja pierdolę.
To jest gorsze. Chociaż nie wiem, czy gorsza od reszta.
Z tequilą, kurwa, to chyba nie stało nigdzie. No. Może zimne by jeszcze było dobre. O, kurwa, masakra. Wziął, niech pije. Tam chodzą ludzie, tam jest Tesco, tu jest Sylwek, a to on. Druid. To taki droid.
W tym roku po prostu ja już nie miałem prawie kasy. No i stwierdziłem, że pójdę, no kupiliśmy buty, coś